Witam Was.
Witam Was. Dzisiaj taki króciutki, inny temat na temat tego, czy Polska jest czystym krajem chemicznie, można powiedzieć, że się u nas bardzo dużo robi oprysków w porównaniu z innymi krajami.
Hiszpania, Francja, Włochy, Holandii, Niemiec, Belgia, wszystkie inne krajów.
Myśmy mieli taką ciekawą rozmowę właśnie teraz z pewnym panem, ponieważ my już dawno sami nie byliśmy też za granicą. I właśnie nam ten pan tak coś ciekawego opowiedział, z czym chcieliśmy się podzielić z wami. On jechał z Francji i jechał do Polski. Z Francji dojechał aż do granicy polskiej. Nie musiał czyścić szyby, nic. Wszystko było ładnie, czyste. Czyli nie było żadnych insektów, nie było żadnych much, nie było nic. Czyli wychodząc, idąc tym tropem dalej, okazuje się, że musi tam być coś używane w tych krajach, przez co większość tych insektów wyginęła. Teraz wjeżdżając do Polski, ujechał ledwie pięćdziesiąt kilometrów autostradą i już była cała szyba pełna różnych kropek. Czyli przejechał kilka tysięcy kilometrów z czystą szybą, nic nie złapał, wjechał do Polski i po pięćdziesięciu kilometrach już musiał praktycznie szybę czyścić, bo już była cała brudna. Wiecie, co to znaczy?
Proszę tak mówić. To znaczy, tutaj w Polsce my możemy robić jeszcze więcej pracy na świat insekty, na świat ptaków, na świat zwierzęta, mrówki, glisty, które nam daje pomoc.
To znaczy, że nasza natura jest w dużo lepszej formie.
I mogę będę jeszcze lepszy, bo im więcej my robimy, im my rozumiemy, co w innych krajach jest, możemy uczyć od błędów od innych krajów. To znaczy mniej beton, więcej drzewy, krzewy, mniej, najlepsze, zero chemicydy, pestycydy, herbicydy i tak dalej i wszystkie inne syfy na ulepszy świat, na każdego, na ludzi i na zwierzęta.
Tak. Im więcej tej chemii będziemy używać, tym mniej będziemy mieli oczywiście tych zwierząt wszystkich. E, insekty giną. Jak insekty wyginają, jest e, coraz mniej ptaków znowu za tym. One żywią się insektami. Jeżeli tych nie ma, mamy coraz mniej ptaków. A jak to jest fajnie, jeżeli rano się budzisz i już ci ptaszki śpiewają. My tutaj mamy taki mikroklimat zrobiony koło domu, że mamy bardzo dużo takich krzaków, no praktycznie wszystko zarośnięte. I tutaj jest taka oaza ptaków, jak już pewnie słyszeliście na niektórych filmach, to po prostu wszystko śpiewa. My nawet nie potrzebujemy żadnego radia ani nic, jeżeli tutaj jesteśmy w domu, ponieważ tutaj wystarczy tylko wyjść i słuchać. Non-stop śpiewają ptaki cały czas. Oczywiście nie w nocy, ale już zaczynają o trzeciej rano na przykład już śpiewać w lato.
I jeszcze, ja myślę, mamy za małe krzewy i drzewa w nasz ogród.
No tak, pomimo, że już wszystko pełne, nawet domu nie widać. <laughs> Ale to jest, z tym właśnie chcieliśmy się z wami podzielić, że takie coś, to jest dosyć ciekawe doświadczenie, co jeszcze pokazuje nam, że jeszcze nie wszystko jest tutaj stracone i warto o to dalej walczyć, żeby to tak zostało i oświecać ciągle innych, że to nie jest potrzebne, żeby tam walić aż takie hektolitry tej chemii na to wszystko, że można to też zrobić inaczej. Ale to jest inny temat swoją drogą.
Dobra, tyle na.
Dziś taki króciutki temacik, z tym chcieliśmy się z wami podzielić, ponieważ to jest dość pozytywna wiadomość, która nas w sumie też bardzo ucieszyła. Bo ja pamiętam jeszcze te czasy, jak myśmy jechali przez Niemcy, to myśmy mieli zawsze szybę też pełną, zabrudzoną jakichś insektów, trzeba było stawać, to czyścić. Okazuje się teraz, że już tego jest dużo, dużo mniej.
I myśleć od zwierzęta. I również myśleć od wasze portfele, nie kupicie taki syf. I z powrotem i rób, zrób to naturalna metoda.
Tutaj jeszcze dopowiem do tego filmu, on był troszeczkę wcześniej robiony, wtedy jeszcze sami nie byliśmy za granicą, to jest troszeczkę starszy film, który jeszcze nie był wyemitowany. Także mogę teraz jeszcze z naszych własnych doświadczeń też powiedzieć, po tym jak wyjechaliśmy za granicę w tamtym roku, byliśmy w Holandii, w tym roku też troszeczkę byliśmy i za granicą, to rzeczywiście też to zauważyliśmy, że już od gdzieś tak kawałeczek za Niemcami, chyba z dwieście kilometrów za polską granicą, już rzeczywiście szyby zostawały czyste. W Holandii też były czyste i tak dalej, i tak dalej. Nie było żadnych owadów rzeczywiście na nich, a wracając z powrotem do Polski, no to już niestety, ale szyby już były zapaćkane, zderzaki też już było pełno insektów.
Ale niestety muszę powiedzieć, że jest ich, w tamtym roku ich było więcej, w tym roku było ich już troszeczkę mniej z tego co zauważyłem, także tak jakby powolutku, ale jednak też i u nas zaczyna ich troszeczkę coraz mniej być, bo zjeździliśmy troszeczkę tych kilometrów w tym roku też i przez te morze i tak dalej, gdzie byliśmy, no to też i po Polsce zjeździliśmy, także jest troszeczkę mniej tych insektów niż było w innych latach. Także mam nadzieję, że jednak się na czas też obudzimy z tym stosowaniem różnych tych chemikali, nim będzie za późno i nim u nas też już później nie będzie żadnych insektów, bo bez insektów no to niestety, ale będziemy na straconej pozycji, bo od tego się zaczyna całe życie. Także to wszystko jest powiązane, wszystko ma swoje miejsce w naturze. Także tak to mniej więcej wygląda. Zawsze możemy też spróbować komuś, jeżeli widzimy, że robi jakieś opryski, zwrócić po prostu troszeczkę uwagę, czy on w ogóle wie, co on robi, bądź że to on oprysk, który sobie robi tutaj na swoim ogródku czy polu, że to za chwilę trafi mu też do jego wody gruntowej i że na końcu sam to wypije i żeby później się nie dziwił, że na przykład kiedyś umrze na nowotwór lub ktoś z jego rodziny. Ja wiem, że większość i tak tego nie będzie chciała słuchać, ale spróbować zawsze można. Tyle na dziś. Pozdrawiam Was. Trzymajcie się, hej.